Mamo, dokąd byśmy pojechali na wakacje?
Dokąd pojedziemy, czy gdzie byliśmy?
Nie no, mamo, my dopiero zaczynamy wakacje. Kuchnia plebana na wakacjach.
A, jedziemy na wakacje. No ile możemy jeść, jak sami sobie robimy?
No wiesz, jeszcze jedziemy na gotowe.
Jedziemy na gotowe chyba trochę. Tak. No, gdzie będą dobrze żywić.
Kuchnia plebana na wakacjach.
Tak jest.
Ale zanim to nastąpi, dzieci kochane, wspaniali rodzice, cudowni dziadkowie, pomyślmy, potrawa z kurnika, co daje nam kura?
No, kura daje nam rosół, jajo, potrawkę.
Dobra. Kaczka?
O, kaczka czarninę przede wszystkim mówią, no ale wszyscy nie lubią, no ale kaczuszka upieczono, o, z żurawiną.
A gęsina na listopada?
O, no to już na listopada, no gęsina to, a muszę powiedzieć, że gęsina to jest rewelacja.
Też rewelacja. No ale powiedz na przykład, o, widzisz?
Wątróbka z gęsiny też by było, ale smalec z gęsi. A widzisz, pamiętam jak cię leczyłam, jak ci smalcem smarowałam i
Ale jeszcze jest jedna, mama, przepiórka.
przepiórka, no, przepiórka jest jeszcze perliczka.
A no właśnie, no bo mnie się pomyliło tak naprawdę, to powinno być perliczka z kurnika.
Tak, o, ty nie pamiętasz, jak babcia miała perliczki?
No i takie duże jajka.
Tak, ale to jest dobre, a jakie żółtko, żółciutkie, ale jakbym ci uderzyła w głowę, to cię nie rozbije.
<laughs> No to jeszcze na koniec, mama, potrawa z chlewika.
A z chlewika, no to jeszcze, no to no, świnkę.
Świnka? A co daje świnka?
No co daje świnka? No Grzesiu, to co najlepiej lubisz, schabowe.
No schabowy, ale czy tylko?
No, ja bardzo lubię żeberka.
A w czym lubisz żeberka?
W kapuście.
To może, mamo, przed wakacjami zróbmy tą potrawę.
Bardzo szybko.
Żeberka w kiszonej kapuście.
Tak jest, kapustę zakisiłam, żeberka kupiłam, bo świni nie mam, bym miała chlewik, bym miała te.
Zatem, dzieci kochane, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie, przed wakacjami mama Benia i pleban Greg, co daje świnka? Żeberka w kiszonej kapuście. Kuchnia plebana z nami od rana. I już za chwilę wsłuchajmy się w Słowo Boże. Kiedy dziecko Boże już nie może, to wtedy pomóż nam, Panie Boże. Półmetek wakacji za nami, a druga połowa przed nami. Kuchnia plebana, posłuchajmy Słowa Bożego. Posłuchajmy. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam go szukali.
Gdy zaś go odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, lecz o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boże, zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do niego: Jakiego więc dokonasz znaku, abyśmy go widzieli i tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano. Dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie. I zapraszamy dzisiaj nie na ucztę, gdzie główną potrawą będzie chleb, lecz zapraszamy na żeberka w kiszonej kapuście. Kuchnia plebana z wami od rana, półmetek wakacji. Kuchnia plebana z wami od rana. Życzenia spełniamy mamy Beni. Dzisiaj żeberka w kiszonej kapuście, ale żeby ta potrawa wyszła wyśmienicie, to jeszcze pewne dodatki smakowe. Cukier, liść laurowy i pieprz.
Ziele angielskie, kochanie, to jest, patrz jak ładnie pachnie, to nie jak pieprz.
Kochane dzieci, zobaczcie. Wspaniali rodzice, zobaczcie. Cudowni dziadkowie, patrzcie. Przecież to przypomina pieprz.
Wygląd ma kulki pieprzowej.
No ale no chyba mi nie powiesz, że ziele angielskie nie pochodzi z Anglii.
Z Meksyku, kochanie.
Z Meksyku? To najprawdopodobniej badacze i pierwsi odkrywcy, którzy znaleźli ziele angielskie, mylili je z pieprzem.
Być może.
Dlatego też często nazywany jest ten rodzaj małych pachnących kulek również pieprzem z Jamajki albo pieprzem angielskim.
Być może, bo pachnie.
Nie wiem, czy wiecie, ale Aztecy używali tego specjału do wyrobów czekoladowych. Niesamowite, prawda? My zatem zajmiemy się naszym dzisiejszym specjałem, by odpowiedzieć sobie na pytanie, co daje świnka. Daje nam żeberka. No i teraz jak te, mamo, żeberka należy przyrządzić? Mamy ładnie pokrojone już, posegregowane żeberka.
Ale musi być żeberko, a nie gnocą.
No też dlatego zobacz, jakie ładne jest to żeberko.
No nie ma gnotka, jest no.
Tu nie ma gnotka, a tutaj zobacz, jest na gnotku, tak? Zobacz, i jak dużo mięska.
A no właśnie.
Także będzie to smakowało rewelacyjnie. Jak idziemy po kolei? Mamy duży garnek, bo będziemy gotować, prawda?
Tak. O, już mi boli ręka w ten garnek. Proszę to mięso.
Wszystko razem?
Albo najpierw jest trochę kapusty.
Trochę kapusty na dół, prawda?
Tak, tak.
Dobra. Nakładamy kapusty, którą ukisiłaś.
Tak. Patrz, jak ładnie drobno pokroiłem.
No widzę, że jeszcze jabłuszko jest w tej kapuście.
Tak, jak moja mama robiła.
O, proszę. Ale już czuję ten smak, zapach zakwasu.
Tak. Teraz proszę żeberka.
Mamy już dno.
Może zjeść to jabłko, jak lubisz.
No, spróbujemy.
No weź, weź, niech się nie gotuje.
Jest bardzo fajnie, przeszło kapustą. Teraz robimy kolejną warstwę, czyli kładziemy żeberka. Muszę Wam powiedzieć, że potrawa w naszym domu często spotykana.
No, przeważnie były golonki, ale
Tak jest, ale my przerzuciliśmy się też na żeberka.
tak.
I teraz dalej kapusta.
Resztę kapustę.
Tu już śmiało możemy sobie do końca tą kapustę wsypać.
Tak.
Przykrywamy żeberka. No i teraz doprawiamy, prawda?
Tak.
To ja dam troszeczkę tego ziela angielskiego, zwanego popularnie pieprzem.
Ja dam dwa liście laurowe.
Dobrze.
Kapusta jest słodko-kwaśna, bo tak robię. Słodko, słono, cukrowo, słodko, no dobrze, wszystko wiem.
Słodko-kwaśna.
Tak.
Dosypujemy
Tylko cukru, bo ja lubię cukier.
2 łyżki do 3.
Dolewamy wody, wstawiamy na tej i się gotuje, obiad gotowy.
Woda oczywiście zimno-ciepła, tak?
Zimno, ciepło.
Za chwileczkę się widzimy na stanowisku ogniowym. Pleban Greg, Mama Benia, Kuchnia Plebana. Błyskawiczna dzisiaj wersja wakacyjna.
Tak jest.
Mamo, wiesz, że dzisiejszy fragment Ewangelii to przypomina mi troszeczkę zabawę w ciuciu babkę?
Dlaczego?
No bo Pan Jezus jakby się chował tym swoim uczniom, a oni go szukali. Tylko wiesz, co jest fajne w tym wszystkim?
No.
Że go znaleźli.
Ale jakby chciał, to by go nie znaleźć.
Ale mamo, no właśnie to jest to, że Pan Bóg chce, żebyśmy go odnajdywali.
No właśnie.
I dlatego też czas wakacji, kochane dzieci, który przed nami, to jest taka fantastyczna okazja, aby szukać ciągle Pana Jezusa. Na pewno jest On z nami obecny, kiedy się modlimy. Jest, kiedy czynimy dobro, kiedy unikamy zła. Jest obecny także w czynach miłości miłosiernym, prawda? Kiedy niesiemy pomoc.
Tak.
Jest też obecny w żywym Kościele poprzez sakramenty święte, a nade wszystko przez sakrament Eucharystii, który jest sakramentem umocnienia i dziękczynienia. Tam na pewno Jezusa znajdziemy. Ale możemy znaleźć też Jezusa, tak jak uczniowie, nad jeziorem, w górach, prawda?
Tak. Można. Wszędzie.
Nad morzem, także na plaży, możemy znaleźć w ośrodku wypoczynkowym, w czasie zabawy, gry w piłkę, kiedy będziemy w porządku i fair wobec wszystkich.
Tak. I tu przy tym gotowaniu
I przy gotowaniu. Właśnie, dzisiejsza Kuchnia Plebana to jest niespodzianka. Dzisiaj na finale finałów nie będzie potrawy, prawda?
nie będzie.
Zrobimy coś innego. Chcemy Was, kochane dzieci i fantastyczni rodzice oraz cudowni dziadkowie, zachęcić, by zobaczyć, jak ta potrawa wygląda i smakuje. Zachęcamy do jej zrobienia, a zdjęcia z tej potrawy proszę przesłać do nas parafiawszystkich.pl, byśmy w ten sposób mogli w drugim sezonie, mamo, wiesz, że to już jeden sezon upłynął Kuchni Plebana?
To ile my już mieliśmy tych, już można coś srebrne wesele zaśpiewać?
Nie, jeszcze nie. Ale po pierwszym sezonie przychodzi zwykle drugi sezon i już we wrześniu będzie niesamowity nowy sezon z Kuchnią Plebana.
Aha.
Chcielibyśmy Was zaprosić,
A myślałam, że my już na studia idziemy, od października zaczniemy.
no to może od października, ale będzie coś ekstra, dodatek, myślę, we wrześniu i wtedy może komuś się uda zrobić takie zdjęcie, bo my na pewno zrobimy zdjęcie naszej potrawy, żeby chociaż pokazać, jak ona wyglądała, ale zachęcamy wszystkich do tego, żeby każdy w swoim domu na półmetku wakacji miał finał finałów, prawda?
A no, no musi być. Tak. No to tak, proszę gotować 45 minut. No myślę, że będzie miękkie albo do godziny, ale żeby było miękkie to mięsko. Jak kości zostaną rzucone, odrzucone, to na pewno będzie jadalne.
Tak jest. Myślę, że można...
Bo kapusta się szybko gotuje, bo to jest młodziutka kapusta. Tak.
Tak jest. Myślę, że można to podawać w półmisku, tak aby każdy mógł sobie nabrać, prawda?
Tak jak golonkę na przykład w kapuście.
Tak jak golonkę podajemy.
Można zaraz na talerze porozkładać, można jeść z chlebem, można nawet z ziemniakami.
Tak jest.
Można samo, ale noż, nie potrzeba, no, ten, ale widelcem trzeba, nie?
Dowolność, tak jest, dowolność całkowita.
Albo ręką.
Jak komu wygodnie.
Tak jest.
Ważne jest to, abyście, kochani, spróbowali.
I posmakowali i na pewno będzie jadalne.
Tak jest. Wszystkie dotychczasowe programy Kuchni Plebana są dostępne w sieci internetowej. Dziękujemy naszym ambasadorom, czyli telewizji STK, z którą współpracujemy, za ten wspaniały pierwszy sezon i życzymy sobie owocnej współpracy także z Wami, kochane dzieci, z Wami, cudowni rodzice i z Wami, fantastyczni dziadkowie. Mamo, no to tak trzeba by powiedzieć do widzenia. Albo żegnaj, albo nie wiem, no z Panem Bogiem. No bo trzeba by zakończyć ten program.
A wiesz, może do zobaczenia.
A może do zobaczenia we wrześniu, czy tak jak powiedziałaś, studencko w październiku?
No, studencka w październiku. Może być końcówka września, no ale to tak.
Końcówka września, początek października. No jeszcze zobaczymy, co z tego wynika. Jedno jest pewne. Jedziemy na wakacje.
I jedziemy na wakacje i tak, nie gotujemy, tylko o!
Trochę trzeba wypocząć. Jedziemy na gotowe.
Będziemy sprawdzać, jak gdzie inni gotują.
O, to jest bardzo dobre. Jedziemy do babci sprawdzić, jak gotuje. Na przykład. Albo zapraszamy rodziców i też patrzymy, jak gotują.
Rodzice nie gotują, niech tam gotują w restauracji.
Albo jedziemy gdzieś na wakacje i sprawdzamy, jak co smakuje.
Tak jest, to najważniejsze.
Najważniejsze, prawda?
Tak, będziemy mieli czas i do Boga, i do ludzi, bo i odwiedzimy Kościół, i odwiedzimy ludzi, no, nauczymy się czegoś może.
Oczywiście, trzeba pytać. Kto pyta, nie błądzi.
Tak jest.
Czas chyba się jednak pożegnać, prawda, mamo?
No, najwyższy czas.
No to ja myślę, że
Powstańcie.
powstańmy i pożegnajmy się bardzo radośnie, bo jak mama Benia zaznaczyła, kochane dzieci, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie, kończąc ten sezon pierwszy, wszystkim Wam pragniemy podziękować za to, że jesteście z nami. Dziękujemy za wszelką życzliwość, także za pouczenia. Dziękujemy też naszym partnerom, ambasadorom, jakim są wszyscy związani z naszą telewizją STK, za ten fantastyczny materiał Kuchni Plebana. Pozdrawiamy wszystkich zaangażowanych, realizatorów, reżyserów, montażystów i tych wszystkich, którzy darzą właśnie ten odcinek pracy, który jest dla ogólnego dobra, swoją życzliwością, ale także i sympatią. Po prostu Mama Benia,
Pleban Greg.
Kuchnia Plebana żegna się z Wami, ale mówimy do zobaczenia z Panem Bogiem.
Do zobaczenia z Bogiem.
Jestem już, bo ja tylko w kwestii formalnej chciałbym dodać, że również chcę podziękować operatorom i serdecznie Was też pozdrawiam. Udanych wakacji Wam życzę. Wiesz, co by się przydało? Taki ding, ding albo o, przycisk plebana. To jest do przemyślenia na drugi sezon. Przycisk plebana. Ram, pam, pam, param, pam, param. Ostatni na wakacje program Wam dam.